Hej, cześć, witajcie na kanale Mamuśka z Gitarą. Ja mam na imię Weronika, a dziś zapraszam Was na vloga. Jeżeli jesteś nowy, nowa, to serdecznie zapraszam Cię do subskrypcji tam na dole, zostaw łapkę w górę, a my przechodzimy do dzisiejszego dnia. My już jesteśmy po śniadaniu, już wszyscy. Dzisiaj w planach nie mam nic za bardzo, ale wczoraj byłam na kontroli z młodą, jeżeli chodziło o ten jej katar, kaszel i zachrypnięty głosik, bo w poprzednim vlogu o tym była mowa. To okazało się, że ona ma podejrzenie alergii. No i teraz dostaliśmy skierowanie do alergologa, no i musimy to załatwić. No i dzisiaj jest taki też luźniejszy dzień. Może wyjdziemy na jakiś spacer. Pokażę Wam pewnie znowu co nieco tutaj Władysławowa. Zajrzyjcie jeszcze na mojego Instagrama, tutaj się gdzieś Wam wyświetli i zachęcam do subskrypcji kanału. Lecimy do 100 subskrypcji i na 100 subskrypcji chcę nagrać Q&A, więc też pytania możecie mi zadawać tutaj pod tym vlogiem, jak i pod poprzednim. I za wszelkie komentarze będę bardzo wdzięczna. Jeszcze Wam się szybko pokażę mój outfit, koszuleczka i dresiki. Jak widzicie, mam czyste lustra, to dlatego, że będziecie mieli odnośnik, czy tu, będziecie mieli odnośnik do filmu, w którym testuję odkurzacz akumulatorowy do szyb, czy jakoś tak, i będzie właśnie, jest test na tym kanale, możecie sobie tutaj obejrzeć, a my przechodzimy do dalszego dnia. Muszę ten bałagan tam ogarnąć. Wyszliśmy na spacer. Nasz pierwszy cel to jest apteka, a potem może jakieś zakupy, muszę coś na obiad wymyślić.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free.
Wróciliśmy do domu z miasta i może teraz Wam pokażę, co kupiłam. Standardowo pół apteki wykupione, jak to przy dzieciach. Zobaczymy, czy to zadziała.
Jeszcze gdzieś miałam uniben, ale mi gdzieś wsiąkł. No i standardowo jakieś ziemniaczki na obiad. Taki soczek. Ciekawa jestem, jak smakuje. Są dwa moje ulubione owoce, czyli jabłko i mango. Zobaczymy, jak będzie smakował. Żelki, złote misie, jakaś limitowana edycja, to wzięła misia. Mały miś wzięła misia. No i dwa takie filety z piersi, z kurczaka. Jak nie chce mi się robić obiadu, to zawsze biorę po prostu takie, podsmażam i gotowe. Pokażę wam kwiata, jakiego dorwałam. Takiego ładnego kwiatka dorwałam. Pani mi mówiła, jak on się nazywa, ale ja zapomniałam. Nie pamiętam, jak on się nazywa. Ale normalnie jest prześliczny. Tutaj jeszcze ma jakieś pączki, które będą rozkwitać. A tutaj ma cztery takie ładne kwiatuszki. I teraz muszę dla tego pana znaleźć miejsce jakieś piękne. Nie wiem. Położę go tu. Tu. Weźmiemy go, może obrócimy o tak. O, pięknie wygląda. A tutaj po drugiej stronie mam, on się chyba skrzydłokwiat nazywa. A tu jest moja kolekcja piękna Harry'ego Pottera. Sobie może ustawię taki challenge, żeby przeczytać całą tą serię. Kiepsko na razie mi idzie, bo jeszcze nie zaczęłam, ale może kiedyś mi się uda. A teraz wróćmy do skrzydłokwiatu. Jak go przesadzałam, bo przesadzałam gagatka, to on był tak zakorzeniony, że on się aż prosił, żeby go przesadzić, żeby mu zmienić ziemię. Dajcie znać, czy macie jakieś kwiatki, lubicie hodować jakieś kwiatki. Ja odkąd się wprowadziłam do tego mieszkania, to mam jakąś obsesję na punkcie kwiatów. Tam jest jeden, tu jest drugi. I mam też tak, że zawsze muszę mieć jakieś takie o kwiatki w wazonie. To wam pokazywałam w poprzednim vlogu, takie piękne kwiatki. No i na balkonie mam dużo kwiatków, więc wiecie. Mam małą obsesję na tym punkcie, ale jakoś tak lepiej się czuję, kiedy mam jakieś żywe kwiatki w domu. Jeszcze z takich innych rzeczy, jutro ma przyjść do mnie kurier, bo zamówiłam sobie wentylator. Zobaczymy, jak będzie wyglądał. Czy się sprawdzi. Tymczasem zabieram za przygotowywanie obiadu, bo już jest pora. Pokażę wam jeszcze pobojowisko po układaniu puzli misi. To Michalinka ułożyła sama, bez niczyjej pomocy. Jestem z niej naprawdę dumna. Ale mówię to jej trochę ciszej, bo mój kochany syn już zasnął.
Tak pięknie sobie śpi. Na spacerze nie chciał spać, więc teraz mu się zebrało. A ja się zabieram za przygotowywanie obiadu. Jesteśmy już po obiedzie, sobie siedzimy i jak słyszycie, to oglądam swój film Demko pielęgnacyjne, seria Mamuśka poleca.
Kolejny produkt, który chcę Wam polecić, już przedostatni, jest to szampon do włosów z Sajo. Do włosów.
I kiedyś jak oglądałam innych twórców, bo oglądam też innych twórców, to sobie powiedziałam, kurczę, ja bym tak nie mogła oglądać swoich filmów, że jakoś tak, nie wiem, drażnił mnie mój, nie wiem, nie, po prostu nie lubiłam oglądać siebie tak jakby jako widz, no wiecie, o co chodzi. No i zaraz wam powiem, od kiedy mam kanał. W sensie od kiedy wstawiam filmiki na YouTubie. Chyba od marca bodajże. Od 24 marca wstawiam filmy w miarę regularnie. Kiedyś wstawiałam ich trochę częściej, ale teraz sobie postanowiłam, że będę wstawiać je raz w tygodniu w środę, a od pewnego czasu nastała zmiana, że będę wstawiać je 2 razy w tygodniu. No i oglądam je. Myślę, jak montuję filmy, to myślę, dobra, już tyle razy się naoglądałam w czasie tego montażu, że już po prostu żygać mi się chce, jak mam oglądać potem na YouTubie. I to <laughs> chciałam wam powiedzieć. Teraz sobie robię herbatę, robię sobie meliskę, co by trochę uspokoić emocje. <laughs> Chociaż nie jestem wcale zdenerwowana, ale lubię po prostu melisę. Ale jeszcze jedno chciałabym wam powiedzieć, znaczy, dlaczego zaczęłam nagrywać na YouTubie, to nagram osobny film. Jak będę gotowa po prostu, bo to jest dosyć trudny dla mnie temat, nie chcę, no po prostu to jest dosyć trudny dla mnie temat, to dosyć taka prywatna sprawa, ale dajcie znać, może będziecie chcieli. Może jest tutaj ktoś, kto się zastanawia nad założeniem kanału na YouTubie, to może trochę opowiem, jak to wyglądało z mojej strony, co było przyczyną, że zaczęłam nagrywać na YouTubie i no. Wróciliśmy do domu ze spaceru i z zakupu, bo musiałam pomyśleć, co zrobić na jutro na obiad. Pokażę wam, co znalazłam fajnego w Biedronce. Się zastanawiałam, chyba z 5 minut stałam i się zastanawiałam, czy to wziąć. Ale wzięłam. Zaraz wam pokażę. Kupiłam proszek do pieczenia i cukier wanilinowy. Tak, a to oznacza tylko jedno, że będzie seria Mamuśka gotuje i to. Takie ładne kupiłam sztućce. Po prostu aż stałam chyba z 5 minut i się zastanawiałam, czy brać, czy nie brać, ale kurczę, wzięłam. No i wzięłam jeszcze takie Aromaty. Tutaj cytrynowy, waniliowy i pomarańczowy. Jakieś chrupki, co by ten meczyk dobrze wszedł. A tam czeka mnie standardowo obowiązki domowe. Jest już około 20. Ja jestem po meczu. Żeby nie było, ja nie jestem jakimś wielkim fanem oglądania meczy, ale po prostu, że to Euro, to był jeden, jedyny mecz, który obejrzałam. Teraz będę przygotowywać młodej mleko, żeby mogła mi pójść spać, bo Michalinka jeszcze pije mleko, ale już normalne mleko. I zawsze na noc, to taki mamy mały rytuał sobie wypracowany, że zawsze na noc robię jej szklankę ciepłego mleka ich do spania. Chociaż w sumie Franek już zasnął, ale no. W ogóle stała się rzecz straszna dla mnie, bo zgubiłam pokrowiec. Nie pytajcie mnie jak, nie wiem jak to zrobiłam. Po prostu jak nagrywam dla was, to robię to bez pokrowca, bo mam pokrowiec zamykany i po prostu mi się, żeby mi klapka nie przeszkadzała, to wolę po prostu trzymać w ręku telefon. No i dałam ten telefon młodemu telefon. Dałam ten pokrowiec Frankowi do zabawy. No i nie wiem jak to się stało, ale wracamy do domu i patrzę, pokrowca nie ma. Nie ma we wózku, wyszłam na klatkę, zobaczyłam jeszcze raz, czy on tam jest, nie ma. No i po prostu jest mi z tym źle, bo ja jednak wolę, żeby telefon był w pokrowcu, żeby mi nigdzie, bo ja jestem z tych, że telefon mi gdzieś poleci i tyle tego będzie, nie? I także po prostu jestem sama na siebie zła, że nie dopilnowałam tego, żeby od młodego wziąć pokrowiec. Ale dobra, koniec tego gadania, ja muszę tutaj dziecku mleko podać. Jeszcze mam do schowania pranie, bo już pewnie wyschło na tym balkonie, a muszę to zrobić, bo to pranie pewnie młodych dostało. Ale pokażę wam, jaki mam piękny zachodzik słońca. Zawsze mi się podoba, zawsze staram się siedzieć na balkonie i jak mam chwilę, wtedy jest taka przyjemna cisza. No może nie cisza, bo mewy mi tutaj trochę dają koncert swój, ale mam takie piękne widoki tutaj, zaraz wam pokażę. Taki mam piękny zachodzik, w ogóle bardzo, jak śledzicie mnie na Instagramie, to widzicie, jak wstawiam czasami relacje z mojego balkonu. A tutaj czeka na mnie pranko.
A ja Wam tymczasem bardzo dziękuję za oglądanie tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału. Zostawcie jakiś komentarz. I zapraszam Was na mojego Instagrama. No i widzimy się w następnym filmie. Pa!